Kilkuset Ełczan pożegnało stary i przywitało nowy rok na placu Jana Pawła drugiego. Nie było wprawdzie występu gwiazdy dużego formatu wzorem wielkich miast, ale to nie znaczy, że w Ełku bawiono się gorzej. Do tańca wystarczyła dobra muzyka oraz odpowiednie towarzystwo, bo to miara znakomitej zabawy.
Najlepiej wspólnie ze znajomymi spędzać Sylwestra, tak żeby było wesoło parę osób, więc tak postanowiliśmy zrobić.
Na miejskiego Sylwestra przyszła nie tylko młodzież. Dorośli z całymi rodzinami postanowili przywitać tu datę pierwszego stycznia dwa tysiące ósmego. Dzielnie spisywały się dzieci, którym nie przeszkadzały ani mróz, ani nocna pora. Bo jak się okazuje, nigdy nie jest za późno na występ na scenie, nawet jeśli to tylko karaoke. Występom solowym towarzyszyły śpiewy zbiorowe. Ogólna wesołość udzielała się wszystkim. Ełczanie dowiedli, że nie trzeba stroju wieczorowego do roztańczonego Sylwestra.
Po prostu uważamy, że to jest super sposób na spędzenie tego nowego roku i nie uważam, po prostu myślimy, że najlepszy, jaki może być.
Wesołej zabawie towarzyszył pokaz sztucznych ogni, który oznajmił, że mamy dwa tysiące ósmy rok i nadzieję względem nowych trzystu sześćdziesięciu sześciu dni.
Żeby nie był gorszy niż ten dwa tysiące siódmy. Żebyśmy byli zdrowi i żeby w Ełku było weselej.
Huczny i wesoły Sylwester może być dobrą wróżbą dla spełnienia tych życzeń.